Maluśki do nas wyszedł. Przyjechaliśmy do niego po pracy. Dać mu jakieś jedzonko malutkiemu. On się przeciąga tutaj cały. Calutki! Calutki, gdzie tu jest światełko? Pokaż ten pyszczek, kochany. Tutaj do światełka. Calutki! Caluteńki. Calutki, mój kochany. Patrzcie, jaki calutki jest. Mamy godzinę 23:01. Maluteńki. Mój calutki pyszczulek, no. <laughs> Mój malusieńki. Kotuś. Tak? Mój kotuś piękny. Tak się przepycha główką. Będzie kolacyjkę jadł? <laughs> Nasz misiuniek piękny, jak się cieszy. Spójrzcie. Nasz kochany kotuś, misiek, no. Misio. Misio. No, szybko do nas chodź. Szybko do nas chodź, mój pyszczul kochany. Mój pyszczulku kochany. Ty, ale się cieszy misiulek, tak? Ale się główeczka cieszy. Ojejku, wczoraj cię nie było, co? Przyjechałem, misiulka nie było. Ale dzisiaj na szczęście już jest. Dzisiaj na szczęście jest. Patrzcie, jaki on jest kochany, patrzcie. Patrzcie, co robi. Nasz kochany misiulek, jak buźkę wyciera. Zapachy zostawia nasz kochany. Tak? Ale się calutki cieszy, tak? Patrzcie na kochanego, jaki piękny jest. Misiulek się cieszy? <laughs> Widzieliście, jaką ma buzię? Ja pierdolę, ale on jest, sorry. Ale on jest słodki, nie? Idziemy mu dać jeść i jedziemy. Proszę cię, kochaniutki, tu porozsypano, masz karmę. Patrzcie, nawet go nie widać. O, teraz go widać, tak? I misiulek zajada, kochany, i wracamy do niego jutro. Teraz już jedziemy też na kolację. Uff, ale on jest piękny, ojejciu, ojejciu. <laughs>